W tym wideo pokażę Ci, jak rozwiązać problem, gdy Twój iPad nie obraca się. Jeśli uznasz to za przydatne, rozważ subskrypcję i polubienie tego materiału. Ja używam iPhone'a, ale proces jest dokładnie taki sam na iPadzie. Omówimy dwie opcje. Pierwsza to sprawdzenie, czy obracanie ekranu jest zablokowane. Aby je odblokować, jest to bardzo proste, musisz otworzyć panel sterowania na swoim iPadzie, a następnie dotknąć tego ikony, którą widzisz na ekranie, czyli tej z kłódką, która jest taka sama na iPadzie. Naciśnięcie tej ikony dezaktywuje blokadę, tak jak widzisz teraz na ekranie. Dzięki temu Twój iPad może się już obracać. Jeśli jednak blokada jest wyłączona, a iPad nadal się nie obraca, opcją, którą najczęściej polecam do rozwiązania tego problemu, jest ponowne uruchomienie urządzenia, czyli tak zwane wymuszone uruchomienie. Nie martw się, jest to bardzo proste. Wymaga jedynie kombinacji przycisków. Naciśnij raz przycisk zwiększania głośności, następnie raz przycisk zmniejszania głośności, a potem przytrzymaj przycisk zasilania, aż ekran iPada zrobi się czarny i pojawi się logo Apple. Nie trzeba przytrzymywać wszystkich trzech przycisków jednocześnie, najpierw jeden raz przycisk głośności w górę, potem jeden raz przycisk głośności w dół, a następnie przytrzymanie przycisku zasilania, aż ekran stanie się czarny i pokaże się logo Apple. To naprawdę takie proste. Mam nadzieję, że to wideo było dla Ciebie przydatne. Jeśli chcesz w pełni wykorzystać możliwości swoich urządzeń Apple, zobacz opis filmu. Dziękuję za obejrzenie tego wideo.